Uwaga, uwaga! Odcinka jeszcze takiego nigdy nie widzieliście. Widzowie, to będzie niesamowity pojedynek. Wraz z moim przyjacielem Alkiem będziemy robili super bazy, więc szybko zostawiajcie łapki w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie ominął was żaden, żaden film i u mnie, i tak samo u Alka.
Dzień dobry.
Szyb, szybko łapeczka.
Dokładnie tak.
Alek, ile będzie łapek w górę, jak myślisz?
Ja chcę e, dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy, to będzie dobra liczba.
dziesięć tysięcy łapek w górę. To słuchajcie, dziesięć tysięcy łapek w górę u mnie i u Alka. Więc widzowie, zostawiajcie łapy w górę, a my będziemy dzisiaj losowali super bronie. Następnie będziemy mieli troszkę czasu, żeby zbudować super bazy. A dzisiaj będzie to Super Sonic i kontra Mommy Long Legs. Będzie to naprawdę niewyjątkowy e, pojedynek, więc drodzy widzowie, zapinajcie pasy, a my losujemy. Uwaga, będzie to szybkie losowanie, patrz. Raz, e, dwa, po dwa razy, po dwa razy wszystko, patrz, raz.
Wow, dobra. To dwa razy, to teraz ja.
O, zabrałeś mi, dobra, dwa.
E, e, o, zabrałem ci, sorry, to trzymaj.
Dobra, dobra, to dawaj, bierzesz, okej.
Dobra, raz, dwa, teraz ja, raz. E, no zabrałeś mi, teraz ty, e, oddawaj.
O nie, to teraz ja ci zabrałem, sorry, ziom. Dobra, to trzymaj, weź sobie pierwszy blok, okej, to teraz ja.
Proszę mi oddać moją broń. <chuckles> I jeszcze raz, okej.
Dobra, i teraz raz, yy, i jeszcze raz, dwa i patrzcie, mamy sniper rifle.
Okej, to się odsuń, to teraz ja.
Okej, walk poszło, dawaj jeszcze raz.
I patrz, super bronie dostajemy w ogóle, ty.
Wow, ile masz broni? Ja mam sześć, okej.
Ja mam dwa, cztery, sześć, o też.
Dobra, to ja też lecę tutaj. O, te granaciki, okej, to ja je biorę sobie, cyk.
Okej, to ja biorę drugie.
Dobra, tu kolejna rzecz, granatnik! I co dalej? I o, i ta rakietka, dobra, to bierzemy to i to.
Jeszcze jedno. Teraz posuń się, posuń się, teraz ja.
Teraz twoja kolej. Możesz w sumie wszystko wziąć z tego.
Dobra, pyk, raz. Y, tak, wszystko?
<laughs> No, dobra, to teraz moja kolej.
Dobra, aha, dobra, biorę.
Raz i dwa. Pyk, o, nether charge, super, dobra, możesz sobie wziąć wszystko.
Dobra, to teraz ja biorę sobie resztę. Ej, ile ty broni dostałeś?
Dobra, i ty...
Ty miałeś dwie, tak?
Y...
Czy jedną?
I nie, ja tutaj dostałem jedną, tylko że z amunicją Nether Charge.
A, dobra, dobra, to teraz ty.
E, dobra, i teraz, uwaga, to będzie mocne, patrzcie na to. trzy, dwa, jeden, pyk! O nie!
Jedno.
Słabe, nie!
Haha, dostałem drilla.
Takie słabe bronie.
Ja, i teraz ja, patrz, jedno.
O nie!
Najlepszą broń mam!
Co? On może mi całą budowlę zniszczyć tą bronią.
I jeszcze jedno. I jeszcze pulse rifle mam.
Dobra, to git, git, git.
<chuckles>
Dobra, to teraz moja kolej. Alku, okej, tutaj mamy knajfa.
Okej, nóż. To ja biorę ło-
Spoko, to teraz twoja kolej. Tutaj, a...
Teraz moja kolej, dobra, to ja klikam i mam jumpaka.
E, nie, to był...
Nie, powiedziałeś moja kolej, nie.
Odłóż, bo to było moje. Tutaj miałeś, tu miałeś twoja kolej.
Powiedziałeś moja kolej. No to ja sobie wyjąłem to przecież, bo zostało tylko jedno.
A, no dobra, no to losuj, dobra, dawaj, zobaczymy, co tam ci wypadnie.
Okej, i teraz drugie losuję i mam noktowizję, okej.
O, okularki, dobra, raz i dwa. Co to jest? No nie, jakie słabe rzeczy, a ja chciałem jetpacka.
Ja!
Dobra, a tu na samym końcu nic nie ma.
A ja dzisiaj wygram z tobą chyba.
No nie, to będzie mocne.
Ej, łapka w górę tam w środku jest. <chuckles>
Dobra, słuchajcie, w takim razie y, ja losuję tutaj, uwaga, trzy, dwa, jeden, pyk!
Uuu, masz mami.
O, o, Mommy Long Legs. No nie, Mommy Long Legs.
Ja biorę Sonika. <laughs>
No dobra, niech ci będzie. To słuchajcie, w takim razie przejdziemy za momencik do budowania. To jest mega, mega mocny odcineczek, naprawdę. Ja tutaj chowam wszystkie swoje bronie, widzowie, a za momencik będziemy budować nasze postacie.
Ja tak samo.
Jestem ciekaw, ponieważ mam niesamowity pomysł na Mommy Long Legs, ale spokojnie, spokojnie na to. Dobra, yy, czy jesteś gotów na naszą potyczkę budowlaną tym razem?
No oczywiście, że jestem gotowy, ja zawsze jestem gotowy.
Eee, dobra. To słuchajcie, ja sobie tutaj przygotuję tylko bloczki, o ten i ten. I uwaga, mamy na zbudowanie dosłownie e, osiem minut, więc drodzy widzowie, zapinajcie pasy i lecimy. Czas start, poszło! Dobra, e, stick, dobra, musimy to zrobić na faście.
Okej, okej, lecimy, lecimy, lecimy. Mm, dwa, pięć, jeden, cztery.
Alek, dawaj, skup się, zrób to mega potężnie, patrzcie, B R, e, ja sobie tutaj muszę brasza zrobić, brasz to będzie... Ty, ale jak Mommy Long Legs wygląda, dobra, ona jest różowa, okej, będzie różowa.
Dobra, ja, ja już mu lecę z nóżkami, z nóżkami już lecę mu, dobra.
O, to ty już konkretny jesteś. E, B R dwa pięć jeden.
Dobra.
Ile to jest różowy? Czekaj, dwa pięć jeden sześć.
Teraz mu tułów robię.
E, e, dwa pięć jeden sześć.
Ło, momencik, bo za mała ściana jest, to ja powiększę nam, czekaj.
Dobra, sphere, okej.
Cyk.
I sphere, i na przykład na czwórkę, okej, to zadziała?
I cyk.
Zadziałało, okej, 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 dobra, to będzie, patrzcie, to będzie Mommy Long Legs ciało, okej, to będzie mocne, okej.
Dobra, dobra. A ja tutaj lecę już z tułowiem mego Sonika.
Okay. Dobra, okej, dobrze ci idzie, Alek, już widzę to, że dobrze ci idzie.
No ja wiem, ja wiem, ja tu już brzuszek mu robię, ja tutaj nóżki już zrobiłem.
Okej.
Nie, no to jest piękne, dobra, to tak cyk, cyk, cyk.
Dobrze, bardzo ładnie. Okej, tutaj Mommy Long Legs będzie miała łapkę, patrzcie na to. Wow, dobra, ja nie chcę tu patrzeć, ale patrzcie tu. Wow. Alek, czy widzisz coś? Popatrz na tego Bedrocka.
Um, no, patrzę na Bedrocka, no i co?
O, o.
Nie, nie widzę nic, a co?
Widzisz coś, czy nic?
Nie, nie widzę.
Okej, dobra.
Brek, widzisz mnie? Wow, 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 co stało?
O, co to? Undo, undo, Alek, szybko.
To ja... Nie, no ty unduj.
Undo.
Ale to się ty musisz undować. Co się stało w ogóle?
<laughs> Nie mam pojęcia, co tu się wydarzyło.
Ej, ale to ty mi wziął... Nie, co? Ej, co ty jakieś takie... Co ty robisz?
<laughs> To jest mami długie łapki.
Ej, bo te macki wchodzą na moje teren.
Dobra, trudno. Mommy Long Legs przyszła, rozumiesz to? Mommy Long Legs jest ogromna, ona ma długie łapy, rozumiesz?
Aha.
Ona cię złapie. Wow, chłopie. Naprawdę.
No to fajnie się bawisz, wiesz?
Tylko nie niszcz mi tego, proszę, bo to będzie super, jeszcze czegoś takiego nie było, no mówiłem wcześniej.
To... <laughs> No dobrze, dobrze.
Dobra, dobra, czek, czekaj, ja tutaj sobie zrobię tak i teraz tutaj, o, pyk, poszło.
To tak chcesz się bawić, to ja, ja też się tak pobawię. Czekaj, czekaj.
Dobra, teraz tylko włosy muszę. Jaki to kolor? Dwójka, okej. Czyli brush dwa i tutaj damy, nie wiem, trójkę, okej. To, to teraz tak, Mommy Long Legs, patrzcie, jakie będzie miał tu włosy.
To mój Sonic nie będzie gorszy, ja tak łatwo się nie poddam i on też coś będzie robił z twoją mami.
No.
Dobra, momencik. Eee, cyk, zrobimy to w ten sposób.
Dobra. No.
O. <laughs>
Okej. Mommy Long Legs, jaką fryzurę ma, wow. To jest mocne. Czekaj, ja muszę sprawdzić, jak ona wygląda, bo już zapomniałem dosłownie, jak głowa jej wygląda. Tutaj ma taką jakąś, nie wiem, coś takie cudo zawinięte. Dobra, yy, i z której strony? Ej, dobra, ja wezmę ten bloczek, patrzcie, wezmę sobie ten bloczek i postawię go tutaj i będę teraz wszystko widział ładnie. Okej, czyli tak to wygląda, spoko. Um, to tutaj musimy zrobić kolejny taki super warkocz. Cyk, do zrobienia, okej, dobra. Mommy Long Legs, wow.
Okej, to tak, jedną rączkę zrobiłem, teraz drugą rączkę mu robię. Okej, pyk, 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 pyk.
No, i co, jak ci idzie?
Mm.
Be-
No, mój będzie miał bardzo silne te ręce, skoro da radę utrzymać twoją mami, <laughs> no to na pewno musi być silny. Czekaj, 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 czekaj.
Okej, tylko wiesz, pamiętaj, Mommy Long Legs ma bardzo długie łapy, żeby cię tam nie chapnęła, rozumiesz? Okej, dobra, zrobimy tak, tak, tak. Tutaj już włosy powiedzmy, że są. Dobra, to teraz tylko buźką się zająć. Ile mamy czasu? cztery i pół minuty, bardzo mało, bardzo mało. Teraz tylko wystarczy to zniszczyć.
No mi się wydaje, że w miarę dużo, bo wiesz, ja już głowę robię, ja już kończę praktycznie.
Okej, ja muszę się tylko zająć jeszcze twarzą. O nie, to będzie długo, to będzie strasznie długo mi zajdzie. O nie, dobra, cyk, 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 niszczymy to do kolei wszystko. Proszę bardzo, o, teraz tak i uwaga, uwaga. Wystarczy nam zrobić tylko twarzyczkę. Wow, ale oczy. Jak zrobić oczy? Czekaj, beton? Betonem. <laughs> Concrete. Biały.
Dasz radę, Mati, dasz radę, ja w ciebie wierzę ogólnie.
Dobra, zielony i czarny. Okej. Mommy Long Legs ma oczy, okej. Okay. Duże i białe, okej, czyli tak musimy zrobić. Cyk, raz, dwa. Cyk, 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 cyk.
Dobra, tutaj mu kolce robię, jeszcze jeden kolec tutaj u góry.
Wow, no tak, bo najważniejsze to
Wow, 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 ej, utknąłem.
Sonic jest y, tym. O, czym?
Jeżem, jeżykiem, jeżykiem, tak.
Je, jeżykiem, nie? No, dobra.
Ale ja mam tym razem super Sonika, to on będzie, wiesz, jeszcze lepszy niż ten poprzedni, niż taki zwykły, wiesz.
Ma być, ma być super, dokładnie, dobra. To wygląda tak. Okej, to teraz tu cyk, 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 cyk.
Ej, Sonic miał buty?
Miał, miał buty.
Białe, co nie?
A co, nie widzisz na zdjęciu?
Nie, ja muszę, ja okulary muszę. <laughs>
<laughs> Okej. Dobra, patrzcie na to, cyk, cyk, tutaj już jest Mommy Long Legs, tu pracujemy nad oczami teraz. Okej, oczy będą takie i teraz tylko uśmiech, tylko jakby to zrobić? Mm.
No, to ja mu robię buciki teraz. Bucik, jeden bucik tutaj.
Mommy Long Legs, jaki ona ma uśmiech, taki ma, dyskretny, taki mały.
Od bucha do bucha.
Nie, to nie Huggy Wuggy. Hugi Wugi.
Hagi Wugi.
Dobra, o, cyk, dobra, zróbmy tutaj, troszkę dobuduję.
Dobra, dobra, momencik. Mamy jeden bucik ładny. Trochę go powiększę może, o.
To ty buty robisz? Wow. To ty jesteś tutaj zaawans- zaawansowaną budowlę będziesz miał, okej.
No a jak?
Pamiętajcie, że widzowie, musicie ocenić nasze bazy. Koniecznie, koniecznie każdy w komentarzu niech opisze, jak mu się podoba nasza baza. Czyja baza się bardziej podoba i, i pamiętajcie, że napisać coś miłego o mojej bazie. <laughs>
O, i, i o mojej bazie też coś miłego napiszcie.
No, Alka też miłego coś napiszcie tej bazie jego, no.
Bo mi smutno będzie, jak nie napiszecie ładnego coś.
Na pewno Alek bardzo ładnie buduje, on jest naprawdę majstersztyk i powiem wam, że ta baza jego może być mega zaskakująca, bo ja jestem bardzo ciekaw, jak ci to wyjdzie. Okej, zróbmy jej uśmiech, może coś takiego?
Ja byłem w szkole budowlanej przez dwadzieścia lat i, i wiesz, ja mam doświadczenie, co nie?
<laughs> Dobra, Mommy Long Legs ma usta takie.
<laughs>
Dobra, tutaj zrobimy czarnym.
No tu ryjek, ryjek mu zrobię ładny, o, proszę bardzo.
No, bardzo ładnie, dobra.
Buźka. Tutaj nosek mu zrobię zaraz, tylko potrzebuję czarny bloczek.
Okej.
O, potrzebuję wełnę, okej.
Okay. Red. A ja muszę czerwony. Dobra, o, czerwony to będzie to. Patrzcie, o, szminka, cyk. Dobra, zrobione.
O, ej, bo mu za głowę za mało zrobiłem. <laughs> I trochę wygląda, jakby mu spłaszczyło głowę.
<laughs>
<laughs> Momencik.
Dobra. Okej, okay, tutaj musimy trochę odchudzić tą Mommy Long Legs, bo...
O, teraz będzie idealna. Chociaż jeszcze z tyłu pogrubię ją trochę, bo trochę wygląda, jakby mu walec przejechał. O, dobra, teraz tu jeden kolec i tutaj drugi kolec, no i pięknie.
Dobra.
I teraz oczka jeszcze muszę zrobić.
Dobra, ja już mam mniej więcej... Mniej więcej już ogarnięte, tylko chcę to sprawdzić, jak to wygląda z odległości. Dobra, mamy to gotowe.
Ile zostało czasu?
Minu- minuta, minuta została.
Minuta, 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 dobra, to czekaj, oczka mu zrobię, oczka.
Okej, dobra, zróbmy tak. Dobra, teraz tutaj tylko czarnym, żeby było ładnie, ładnie, okej.
Tutaj jedno.
Cyk, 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 cyk. Ja mam problem, bo muszę zrobić tą bazę, bo nie będę mógł skakać. O nie! To będzie słabe, dobra.
A ja nie muszę robić drabinek i nic, bo ten, bo mam, jak to się nazywa? Y, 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 mam, co mam?
O, o.
Bo mam jumpaka, mam.
Wypadłem poza bazę. No, masz jumpaka, to ci się pofarciło, naprawdę, Alkowi się pofarciło niesamowicie. Okej, tu będzie wejście do bazy Mommy Long Legs. Proszę cię, weź wygraj tą spotyczkę, musisz być super. Okej, dwadzieścia sekund, nie, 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 drabinki.
Nie może wygrać, nie, nie, nie.
E, drabinka, ladder, ladder, okej.
Nie ma nawet takiej opcji, że wygrasz.
Dobra, okej. I teraz tak, tutaj e, wand, okej, i... Yy, I stack dwa, trzydzieści? Okej, niech będzie stack trzydzieści, git. Koniec czasu, koniec czasu. Alek, mamy to, zbudowaliśmy super bazy, teraz wystarczy tylko nam je pokazać, jak one będą wyglądały. Więc drodzy widzowie, Dajcie znać, jak wam się podoba.
Kto zdejmuje tarczę?
No ty zdejmujesz, ty jesteś tutaj budowlaniec lepszy ode mnie, prawda?
<clears throat> A, no <laughs> tak, tak, dokładnie tak było. E, to momencik.
O nie, co ty drabinki, tyle drabinek, wow. Jedna lewituje.
To tak, ja tutaj robię na dole dziurę jedną. Pyk, pyk, pyk.
No.
Momencik, set zero. I teraz w górę robimy stack dwieście pięćdziesiąt pięć.
I stack z dwieście. Pyk, poszło, uwaga, trzy, dwa, jeden i otwieraj!
jeden. Pół! Wow, ale wielka mami, jak ona potężna jest.
Wow! Mommy Long Legs, wow, patrzcie, jak się prezentuje moja Mommy Long Legs. Trochę ma krzywą głowę i duży brzuch ma, za duży brzuch.
Ja.
Ale chyba będzie git. Patrz, jaką fryzurę w ogóle ma, widziałeś?
Ważne, że podstawę będzie miała wielką. No widzę, to tak grzywka jak buja.
A twój... <laughs> A twój Super Sonic to ja nie wiem, co to jest, patrz. No to wygląda dla mnie jak Talking Ben.
No co?
Ale patrzcie, jak się siłują na ręce, wow.
No właśnie, o, o tym mówiłem, że mój Sonic tak łatwo nie da się tutaj pokonać i będzie ciebie trzymał tam za te macki.
O, no to fajne, fajne. Dobra, w takim razie widzowie, teraz przygotujemy się do pojedynku i zobaczymy, koniecznie napiszcie, która baza według was jest lepsza. Czy Mommy Long Legs, która tutaj przyciągnęła swoje długie łapy do Sonika, czy Sonic, który tam pokazuje jakieś, nie wiem co on tu pokazuje, strzałkę do góry.
On pazury tutaj pokazał, e, wziął kolce, naostrzył i zobacz twoją mami za mackę, żeby włócznią.
A, pozury. O, ja myślałem, że to łapka w górę jest, zobacz, o łapkę w górę, zostawcie łapkę w górę.
O, ła-, łapkę w górę też, czekaj, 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 ja poprawię to ładnie na szybko.
Dobra. No.
O, tutaj, e, <laughs> kciuk i proszę bardzo, łapka w górę, o, proszę bardzo, specjalnie.
Dobra, to w takim razie widzowie, my się szykujemy i zapraszamy was na mega pojedynek. Halo, halo! Czy jest tam ktoś po drugiej stronie? Czy jest ktoś na Soniku, na Super Soniku ogromnym?
Dokładnie jestem i czekam na pana.
Tak jest.
A masz z lasera, nie ma wychodzenia z buzi, wracaj tam, gdzie twoje miejsce.
Wow, okej. Co ty?
<laughs>
Normalnie teraz we mnie tak chcesz tutaj zadziałać? Oż ty, dziadygo mały.
No pewnie, że chcę, pewnie, że chcę.
Jeden. Dobra, ty teraz...
No, zapraszam.
Dobra.
A masz lasera!
Wow! Wow, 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 masz ty.
A masz, a masz, o, strzela we mnie.
Okej, okej, tak chcesz się bawić, rozumiem.
Spadaj tam na dół, spadaj na dół. <laughs> No pewnie, że tak.
Dobra.
Patrz, leci! Odepchnąłem cię trochę. Ład, strzela we mnie, strzela we mnie.
Nie.
Dobra, masz lasera.
Nic a nic.
I spłonął jeden zero, dziękuję dla pana.
Co?
Dzięki, dzięki.
jeden zero? Oż ty, jesteś...
No, to z czegoś innego cię strzelę. Czekaj, czekaj, gdzie jesteś?
Jesteś wysoko.
Leci!
Co?
Na hita!
Nie. Serio? Jak to możliwe?
No.
O nie.
No, czekaj, to z czegoś jeszcze innego. Czekaj, czekaj, dwa zero jest. Z każdej broni będę po kolei się zabijał.
Dobra, okej. Dobra, to tak zrobimy, okej.
Hmm. No, chodź tu, chodź tu, wyłaź stamtąd, wyskakuj. <laughs> No, czekam, czekam.
No.
Ja tylko czekam, wychylisz. Co to za jakieś wybuchy są? Aha, bo ty rzuciłeś granaty, tylko nie doleciały.
Nie doleciały?
E, nie, <laughs> na nos mi spadły. A masz ze snajperki, a masz.
No to o to chodziło właśnie, żeby ci na nos spadły. Patrz, jak ty mnie tutaj zrzucasz, no.
Aha, bo chciałeś mi ukrócić nosa.
No dobra, pyk, pyk.
O tak. Dobra, czekaj, czekaj, ja mam jakiś bloczek.
No.
O, mam bloczek, to ja się tutaj podsadzę. O, okej, tutaj. A drugi postawimy sobie o tu. Cyk, cyk, okej.
Mówisz, że się podsadzisz?
Czy, czy ty wskoczyłeś do mnie do bazy? A masz! Ło, ło, ło.
Masz, padaj!
Co?
Haha.
Serio?
trzy zero. <laughs>
Nie, naprawdę? Bez kitu.
No tak wyszło, dobra, ja wracam do siebie, bo widzę, że nie ma szans.
Wracaj do siebie, bo ja tutaj bez tego jumpaka to ja tak średnio. W ogóle mam bardzo, bardzo słabe spluwki. I powiem szczerze, że nie wiem, czy ja dzisiaj wygram cokolwiek. No, mega słabe.
No, tam spróbujemy z tego.
O nie, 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 to ja nawet nie wiem, gdzie ty jesteś. Łoż ty mały. Dziadygo mały normalnie.
Ja wszędzie jestem i nigdzie. <laughs> Dobra, a masz z mojego machine guna.
Dobra. A masz!
Ojeju, ojeju. No, uciekamy, uciekamy, taktyczny odwrót, taktyczny odwrót, momencik, o, okej.
Dobra, taktyczny odwrót, okej. O, udało mi się w końcu na górę do, dopchać.
A masz.
Pyk, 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 pyk.
Wow, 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 moment, bo dostaję, dostaję, oha, trzy serca.
Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk.
Oj, nie, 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 nie.
I co?
<laughs>
Taki jesteś cwaniaczek? Proszę bardzo, masz tam. O, dobra, patrz.
Co dla mi rzucasz?
Cyk, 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 cyk.
Pozwoliłem?
O, nie, nie, tylko nie z...
A masz machine guna.
Oż ty.
Trzeba ci trochę podrasować z tą mami.
Co mu miało być bez rakiet?
<laughs>
Tyle rakiet.
Co jak miało być bez rakiet? Wow, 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 o, o.
Jest! Dobra, trzy jeden, okej.
Trafiłem w siebie.
Lepszy, lepszy ryc niż nic, okej.
Okej, okej.
Także, e, pum.
A, spróbujmy tego. Czekaj.
Pum.
Leci. trzy, dwa, jeden. Puu! Ups. Eee, to ja może sobie wrócę. <laughs> Co tam, skąd przyszedłem?
Czyli co się stało?
No, jakby twoja mami trochę oberwała.
Oberwała.
Trochę bardzo, no. Tak odrobinę, no.
Serio? O nie!
O, załatwiłem, cztery jeden.
Poleciałem. Co? Ja teraz nie mogę wejść na górę!
A ty widzisz, co się stało z twarzą twojej mami? <laughs>
No, nie.
Ej, co jest? Dobra, ej, to dam ci chwilę.
No weź tak nie rozwalaj, bo zaraz spawn pointa stracę.
Dobra, przepraszam. To dam ci chwilę, żebyś przyjrzał się, gdzie jest twoja twarz twojej mami.
No. O nie!
<laughs>
To ty żeś mnie tu załatwił normalnie.
Okej, jest pięć jeden. Dobra, dobra, momencik. Gdzie jesteś? Gdzie ty jesteś? Ła, co to strzela we mnie? Ła, ła. Ej, skąd ty strzelasz? Ej, nie widzę cię tam. Czemu ty tam? Czemu cię nie widać? Halo, Mati?
A, widzisz? Dobra, masz tutaj kole kolegów wezmę, żeby mi pomagali.
Co ty oszukujesz? Momencik.
O!
Eee, o, czekaj, gdzieś, gdzieś tu jesteś, ty, ej, ty zniknąłeś.
Zniknąłeś! Co jest?
O, tu jesteś, dobra, chodź tu. Ej, amunicja mi się skończyła. Eee, dobra, moment, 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 moment.
O, ty tam jesteś! Co jest grane? Patrzcie, Alek znika. O nie, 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 nie.
Pu, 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 pu. Tak samo znikasz.
Co się dzieje? Ej, tu jest jakiś dziwny bagersy normalnie.
Ej, wyłaź stamtąd. <laughs> Wyłaź, ty.
O nie!
Proszę wyjść stamtąd.
O nie, to ja dzisiaj naprawdę mam słaby dzień.
<laughs>
Słuchajcie, widzowie, skiepsko dzisiaj.
sześć jeden.
O! Myślałem, że to ty, ale dobra.
I zastrzeliłeś żołnierza obok mnie.
No.
Dobra, lecimy znowu. Momencik i... Leci!
A masz!
Puu! Ała, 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 nie widzę cię, nie widzę cię.
Masz, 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 masz. Pyk, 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 pyk.
<laughs> Moment, moment. Gdzie ty jest? A tu jesteś, dobra, elo.
Czekaj, muszę jakąś spluwkę wziąć. Nie!
Nie ma czasu na spluwki, dobra.
Ej, to ja dzisiaj dostaję normalnie jak, jak trzeba.
O!
Patrz, co się dzieje tutaj.
siedem dwa, bo twoje żołnierze mnie załatwili.
No to bardzo dobrze, bardzo dobrze, żołnierzu.
A, spadajcie!
Szeregowy.
Ojejku, skąd ty, skąd ty, skąd ty? Nie, skąd ty się wziąłeś tam? O, masz z góry! Atak z powietrza!
O nie, dobra, to teraz tak chcesz się bawić?
Odlatuj, odlatuj!
A masz, a masz.
Ojejku, rakieta, rakiety dostałem pod nogi.
No.
Dobra, gdzie ty jesteś? Leć! Ej, nie widzę cię.
Co jest?
Zniknąłeś. Ej, pokonałem cię, tak?
Co?
A dobra. Lecą rakiety!
Co się dzieje?
No osiem dwa jest.
A, wypadam poza przestrzeń, Alek!
Jak to poza przestrzeń spadł?
Tepnij mnie, bo zginąłem poza...
T P matruner.
O, lecę, nie!
O nie, czekaj, bo lecę z tobą!
O nie! O nie! Alek, ty żeś mnie tutaj normalnie załatwiasz, ty, kolego.
No osiem dwa jest na razie na mnie, kolego mój.
No i co? Chodź tu.
Najlepszy. No, to ty może podejdziesz do mnie.
No, gdzie jesteś? Co?
Czemu na, czemu na shifcie stoisz? Przed chwilą nie byłeś na shifcie.
A ty?
Dobra, ja już nie jestem na shifcie, no. I gdzie ty jesteś? O! Siema!
Gdzie ty jesteś?
Cześć! Cześć! Cześć!
Ja cię nie widzę!
O.
Gdzie ty byłeś? Halo?
Ja wszędzie i nigdzie. Pojawiam się i znikam. Pu, pu, pu! A masz, ze snajperki.
Jakie mam słabe bronie dzisiaj, nie, to jest...
Dobra, dziewięć dwa.
No.
O, i co ty strzelasz mi po plecach? Nie wolno tak! I co ty robisz?
A masz, a masz, a masz!
<laughs>
No, zniszczę ci tą bazę, masz, koniec.
Nie masz szans. Nie, ej, zostaw moją bazę.
Wkurzyłeś mnie, proszę bardzo, rozwalam ją.
Nie, e, zostaw ją.
Nie ma Sonika. O, masz Sonic w głowę, pyk, pyk.
Nie, mój Sonic. Padaj, padaj, gdzie ty jesteś?
Ja dzisiaj będę niszczył twoją bazę, pyk.
Urgh. Nic nie zniszczysz mojej bazy, nie pozwolę ci na to. Dobra, dziesięć dwa jest, wygrałem.
Jak to nie? dziesięć dwa, jasne, to jest jeden zero dla mnie.
<laughs> Łatwo, no.
Proszę bardzo, o, tam.
Tak, tak, ciekawe kiedy.
Nie, no w dzisiejszym odcinku mam beznadziejne bronie, no ale musimy je jakoś wykorzystać, czekaj. Mam jeszcze jedną ostatnią rakietkę, czekaj, nie ruszaj się, nie ruszaj się, zobaczymy, czy dam radę cię trafić, uwaga. Pyk!
Wow.
Co? Podskoczył!
<laughs> W ostatniej sekundzie.
No nie. O, dobra, tego Sonika, pach, zobacz, o, gdzie jest twój...
<laughs> Bo mówiłeś ostatnią rakietę masz, mówiłeś.
Sonic nie ma już twojego tego, buziaka.
<laughs> A ty nie masz życia. <laughs>
Ej, co jest grane? Jeszcze jedno mam?
Co? Skąd ty masz te rakiety?
A, dobra. O, patrz, jeszcze więcej mam, spoko.
Ej, zostaw, zostaw, zły matruner. <laughs>
Wow! Co się dzieje? Ej, słuchajcie widzowie, dzisiaj Alek mnie normalnie załatwił jak trzeba, powiem szczerze, że dzisiaj nie miałem już z nim szans, no.
A tak, farsza.
Super Sonic dzisiaj był, jednak okazał się super, no i powiem szczerze, że nie spodziewałem się.
A więc na same zakończenie możemy zrobić jedną fajną rzecz, tak zwane e, ochrzczenie twojej budowli. <laughs>
Okej, jak ta broń, jak ta spluwka się nazywa? Czekaj, daj, ja też chcę. Ja też chcę, czekaj, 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 czekaj.
Leci! Rakiety! No to dawaj.
Okej, a ja, słuchajcie, niestety, ale przegrałem, więc trzeba zrobić coś takiego, BUM! Bum!
Wow, ten co robi?
Niestety, Mommy Long Legs przegrała, niestety trzeba tutaj zniszczyć, patrzcie.
O.
Bum! Poszło.
Wyrwałem rękę twojej mami teraz moim Soniciem.
Dobra, Sonic też poleci, patrz. Ej, co ja ciebie...
E, nie!
Ja, ej, ja ciebie widzę, że tutaj jesteś? Ej, coś dziwnego, masz, Soniku.
Ale proszę zostawić mojego Sonika, mój Sonic wygrał.
Mm, bum! Koniec.
O nie, on już twarzy nie ma.
Nie no. Alek dzisiaj naprawdę zrobił super pojedynek. Widzowie, jeśli chcecie więcej tego typu odcineczków, koniecznie zostawiajcie łapki w górę oraz subskrypcje na naszych kanałach. Bijcie koniecznie do Alka, bo u niego jest również jego perspektywa. No i co? To by było na tyle. Yy, Alek, ile łapeczki muszą być zostawione? Muszą.
To dziesięć tysięcy no ma być, co nie?
dziesięć tysięcy. Oraz wbijajcie również do Alka, subskrybujcie nasze kanały. Do zobaczenia! Niech Eldorado będzie Yy, z wami elo!
Z wami! Halo?